Zalety współpracy z agencją social media.
Hello world, wake me up to another good, good morning, time to go. Oh, we are all looking for adventure. We are all looking for adventure. We are.
Zacznijmy od tego, że social media to idealne miejsce do promocji Twojej marki. Może wydawać się, że tworzenie reklam na Facebooku to nic trudnego, jednakże jedno małe potknięcie może spowodować, że nasz sukces przerodzi się w porażkę.
Dzięki nam możecie uniknąć niechcianych efektów spowodowanych złą kampanią reklamową. Przy naszym wsparciu marki mogą liczyć na kompleksową i profesjonalną obsługę w tym temacie.
Wiele firm decyduje się na samodzielne prowadzenie swoich kanałów w mediach społecznościowych, co niekiedy może przynieść więcej szkód niż pożytku.
Brak planu, czasu, niewyznaczenie celu czy też grupy docelowej, brak znajomości zasad i regulaminu serwisu to tylko niektóre z błędów, które często popełniacie, a dzięki MrPost możecie tego uniknąć.
Do zapoznania się z naszą ofertą zapraszamy na naszą stronę w w w. Zajrzyjcie również na nasze kanały społecznościowe po więcej ciekawych informacji.